Można powiedzieć, że chcąc nie chcąc, szkoła dla młodego człowieka staje się drugim domem. I wystarczy spojrzeć na czas, jaki uczniowie muszą spędzać w szkole i spędzają. I wszyscy chcemy, żeby ten dom był bezpieczny. Na bezpieczeństwie uczniów nam wszystkim zależy. I to bezpieczeństwo, ochrona nas, naszych uczniów jest jednym z priorytetów szkół katolickich. I tu warto zauważyć, że kiedy się pyta rodziców, dlaczego wybierają szkoły katolickie właśnie, to to bezpieczeństwo i zaopiekowanie się uczniami, ich dziećmi jest właśnie jednym z motywów, dla których wybierają szkoły katolickie. I w ramach tego tworzenia bezpiecznego środowiska w szkołach oczywiście mówimy o ochronie przed przemocą seksualną, co jest tematem w naszym społeczeństwie, jak już było wcześniej powiedziane, nowym. Niestety nowym, ponieważ to jest no, bardzo poważna krzywda, która dzieje się dzieciom, młodzieży, wszystkim, którzy do, jej doświadczają i która może mieć wpływ na, na całe życie, dlatego trzeba szybko interweniować, a przede wszystkim trzeba zapobiegać. I warto się zastanowić, dlaczego właśnie ten temat podejmujemy w szkołach, jakie są wymiary tej profilaktyki. Oczywiście mówimy tutaj po pierwsze o zapobieganiu, żeby nie dochodziło do krzywdy w środowisku szkolnym, ponieważ no, tam, gdzie są dzieci, młodzież, tam sprawcy mogą szukać kontaktu z nimi. Czyli musimy stworzyć takie procedury, takie regulaminy, ich przestrzegać, takie zasady, żeby nie dochodziło do sytuacji, w których może dojść do krzywdy. Należy też no, wspomnieć o bardzo poważnym problemie, jakim jest przemoc rówieśnicza. I tutaj też szkoła musi chronić uczniów i musi, w razie jakby doszło do krzywdy, to musi też wiedzieć, jak interweniować. Ale też warto zauważyć, że szkoła jest takim miejscem, w którym może dojść do rozpoznania, że coś dzieje się w innym środowisku. I to jest temat, który szczególnie podkreślamy, bo proszę zobaczyć, nauczyciele i wszyscy inni pracownicy szkoły tworzą relacje często zaufania z uczniami i niektórzy z nich stają się powiernikami dla uczniów, więc tam dzieci i młodzież mogą szukać pomocy, wsparcia w trudnych dla nich sytuacjach, między innymi w sytuacji doświadczenia przemocy seksualnej. Więc tutaj nauczyciele, wszyscy pracownicy szkoły muszą wiedzieć, jak się zachować, jak zainterweniować. Także trzeba wspomnieć, że rodzice szukają pomocy. Gdy coś się dzieje, to jak nie, nie wiedzą, jak zareagować w przypadku jakichś problemów poważnych, to też często szukają porady w szkole. Idą czy do psychologa, pedagoga, czy do dyrektora, czy do wychowawcy.
Także to jest bardzo ważny temat, że tutaj musimy wzmacniać tę świadomość wśród nauczycieli i wszystkich pracowników szkoły, ponieważ oni mogą się zetknąć z tym problemem i muszą, muszą wiedzieć, jak zareagować. I tu warto podkreślić, że jeżeli chodzi o szkoły katolickie, nie zaczynamy od zera. Tutaj mamy już konkretne działania, które są podejmowane i we wszystkich szkołach funkcjonuje już jakaś polityka ochrony dzieci. W wielu szkołach jest to oczywiście polityka, która jest zatwierdzona przez organ prowadzący szkołę, czyli czy to diecezję, czy zgromadzenie zakonne. Wszystkie właśnie te organy prowadzące mają swój dokument, który jest też przyjęty przez szkołę i stosowany. Warto też wspomnieć o szkołach, które już same wypracowywały taką politykę ochrony dzieci lub o sieciach szkół i tutaj można podać jako taki bardzo dobry przykład szkoły salezjańskie. Natomiast my chcemy zrobić krok dalej. Chcemy tutaj skoordynować nasze działania w ramach Rady Szkół Katolickich, która zrzesza około pięciuset szkół katolickich w Polsce, więc docieramy do bardzo szerokiego grona dzieci, młodzieży, nauczycieli, wychowawców, dyrektorów. I stąd zrodził się pomysł stworzenia dokumentu Profilaktyka przemocy seksualnej wobec uczniów w szkole katolickiej. Jest to inicjatywa Centrum Ochrony Dziecka i Rady Szkół Katolickich przy współpracy z Akademią Ignacjanum w Krakowie, projekt finansowany przez Fundację Świętego Józefa. Ja reprezentuję tutaj zespół czternastu osób. Właśnie mamy specjalistów czy z C O D i z Akademii Ignacjanum. Mamy dwóch dyrektorów szkół katolickich i większość z nas tworzących ten zespół to są absolwenci kierunku profilaktyka przemocy seksualnej wobec dzieci i młodzieży na Akademii Ignacjanum w Krakowie. Jakie są cele tego dokumentu, które tworzymy? Jakie tutaj tematy podejmujemy? Przede wszystkim chcemy pokazać kierunki działań, które powinny być podjęte w szkole, żeby wzmocnić poziom tej ochrony, żeby pokazać, że profilaktyka przemocy seksualnej to jest wiele, wiele różnych działań i elementów, które tutaj trzeba wziąć pod uwagę. Po drugie, w tym dokumencie dostarczamy potrzebną podstawową wiedzę dla dyrektorów, nauczycieli, wszystkich pracowników szkoły. Czy to wiedzę teoretyczną dotyczącą wykorzystania seksualnego, czy też na przykład wiedzę prawną i oczywiście jak interweniować, jak podejść do tych sytuacji, kiedy dochodzi do krzywdy. I wreszcie po trzecie, chcemy pomóc w tworzeniu konkretnych regulaminów i, regulaminów i procedur interwencji, czy też regulaminów mających zapowi-, zapobiec krzywdzie.
I tutaj trzeba sobie zdać sprawę, że praca musi być wykonana na tym poziomie lokalnym, w szkole. To jest zadanie Rady Pedagogicznej, zadanie dyrektora, ale my chcemy tutaj pomóc, chcemy dać pewne propozycje, wskazać kierunki działania. Dokument składa się z dwóch części. Pierwsza, jak uczynić szkołę bardziej bezpieczną, i tu wskazujemy na to, że ten temat trzeba podejmować już przy weryfikacji pracowników, część jest zapisów prawnych, które tutaj obowiązują, ale część dodatkowych działań, które można podjąć. Jak włączać rodziców, jak włączać uczniów w budowanie bezpiecznego środowiska, jaką rolę spełnia osoba zaufania, taki szkolny delegat do spraw ochrony dzieci i młodzieży. To jest postulat Konferencji Episkopatu Polski, żeby taka osoba we wszystkich instytucjach katolickich służących dzieci i młodzieży była. I mamy kodeksy, kodeksy zachowań oraz zachowania ryzykowne i demoralizujące, które trzeba wyeliminować, tutaj postawić granice, że tego nie można robić w szkole. I druga część, co zrobić, gdy wydarzyła się krzywda. I tutaj z jednej strony pokazujemy właśnie, czym jest wykorzystanie seksualne, jakie są typy, jakie są też możliwe takie znaki, że coś się dzieje w tym, w tym względzie. Później też podejmujemy temat ochrony prawnej, czyli przedstawiamy tutaj zapisy prawne, które obowiązują i też pokazujemy, jak przeprowadzić interwencję, jakie są zasady, jakie są też zadania poszczególnych osób w szkole w przypadku interwencji, gdyby doszło do zgłoszenia, czy doszło do jakiegoś podejrzenia krzywdy. I wreszcie kierunki wsparcia osób pokrzywdzonych, ale też rodziny, bliskich, świadków, wsparcia całego środowiska. Jest to temat ważny nie tylko w szkołach katolickich. My liczymy na to, że ten dokument, chociaż on jest skierowany najpierw do szkół katolickich, bo są pewne zapisy dla nas takie specyficzne, uwzględniające ten system prewencji obowiązujący w Kościele katolickim, ale wierzymy, że jest wiele zapisów, które mogą być wykorzystane też w innych środowiskach, w szkołach publicznych. Także też liczymy na to, że, że to zostanie podjęte też przez inne środowiska. Obecnie jesteśmy na etapie takim redakcyjnym, też konsultacji zewnętrznych. Tutaj poprosiliśmy o pomoc specjalistów w tej dziedzinie, żeby ten dokument był dopracowany, żeby to była taka profilaktyka, taka polityka profilaktyki przemocy seksualnej, która uwzględnia różne elementy, które trzeba tutaj wziąć pod uwagę. Dziękuję bardzo.